Cześć wszystkim, tutaj Kakas i jest to omówienie mojego sprzętu. Nie liczy się komputer, czyli karta dźwiękowa, lecz chodzi mi o słuchawki i takie rzeczy. Tak więc zaczynajmy. Słuchawki mam z firmy Sony, naprawdę bardzo polecam. Są to słuchawki Sony, model MDR V150. Tak, bardzo dobre słuchawki, sprawują mi się. Kosztują około 80 zł, także naprawdę dobra cena. Lecimy dalej. Także następne dwie rzeczy posiadam aż z Logitecha. Też to jest po prostu zawalista firma. Najlepsze klawiatury mają według mnie. Ale dobra, przejdźmy najpierw do klawiatury. Nie wiem, jaki to jest dokładny model, ale tutaj macie zdjęcie. Napiszcie mi w komentarzach, jaki to jest model. No i jeszcze mój mikrofon. Jak mówiłem w poprzednim filmiku informacyjnym, mój mikrofon jest też z firmy Logitech. Model to Dialog 320. Naprawdę polecam go Wam. Kosztuje ile? Nie wiem pojęcia, ale no trudno. Tak więc lecimy dalej z następną firmą. A następną firmą jest Genius. Tak, ja to mówię Geniusz, ale to jest Genius. Tak. No i z tej firmy mam myszkę. Też tutaj macie zdjęcie. Nie mam pojęcia, z czego to może być, ale mam nadzieję, że wy będziecie wiedzieć. <clears throat> I jeśli to chyba na tyle. Widzę, że odcinek ma 2 minuty i 30 sekund, ale jeśli chcecie dokładne dane mojego komputera, piszcie w komentarzach, ja na pewno wam je udostępnię. Także to by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Na razie, cześć. Jeśli jeszcze nie wyłączyliście, to dobrze, ponieważ mam dodatkową informację. Dla ciekawych posiadam też głośniki, które są z firmy Creative. Ta firma, no już niestety mi się no nie sprawują się. Znaczy chodzi o technicznie, ponieważ miałem je przez tydzień i po prostu kabel mi się urwał, ale poza tym chodzi mi o dźwięk, są naprawdę dobre. Nie chciałbym ich krytykować, obrażać autorów, ale mogliby robić te mocniejsze kabelki. No, to tyle.